Witajcie kochani w kolejnym odcinku ZdrapkoMisi to dzisiaj. Zostały nam tu jeszcze 4 odcinki do końca. Może Paradiso, słuchajcie. Ja wiem, teraz wszyscy narzekają, że to Paradiso jest puste, ale może u mnie coś 5, 6 i 15 coś da, bo ostatnie, słuchajcie, te dwa odcinki to jest jakaś masakiera. Nic nie chciało wpaść. Ośmiornica kostka. Powiem Wam, że tam mega Paradiso nie brałam teraz, bo jakoś chyba, nie wiem, poza kanałem muszę się nauczyć. Chmura krab. Pomimo fajnych wyników, ja się jakoś stresuję go drapać, bo ja nie widzę tych symboli. Powiem śmieszniej, nawet w okularach ich nie widzę. Nie rozpoznaję po prostu. Kompas, okulary. Tak się już nauczyłam, to trudniej. Wkład w dzisiejszy odcinek to, słuchajcie, 3 dyszki. Listek, serducho. Mam nadzieję, że coś już nie coś dzisiaj podratujemy budżet. Listek, serducho, piłka mewa. Mówię oczywiście o następnym miesiącu. Żółw bluzka. No to niby ładnie się otwiera, otwiera, ale czy coś wpadnie? Flaming i termometr. Zdrapeczka z numerem 5. Wodolot i płetwy. No to powiem Wam, że ona się naprawdę ładnie otworzyła, jak tu widzicie. Ale czy to coś tu będzie? Delfin, tęcza. Tęczy nie widzę, to jest niemożliwe. Jest. I kompas był. Dobra. Torba, palma. Palma, torba.
Pokusili, pokusili i nie dali, prawda? Tak jest. Szóstka, a to była piątka. Torba krab. Przy tej wersji to mi się oczy nie męczył, ale mówię, tamta jest dłuższa i jest trudniejsza. Pomarańcza piłka. Czy to cytryna już tu? A, dobrze. Flaming płetwy. Oj, coś. Coś się zgubi, to się znajdzie. Kostka bluzka. Tu Wam nagrywam i zaczyna mi obiad pachnieć, bo piekę coś tam. Napój rozgwiazda. I tak trochę się skupić nie mogę. Kostka i... Nie kostka, tylko kotwica i aparat. Aparat. I jest dyszka, super. Może coś jeszcze dołożymy. Okulary i kompas. Kompas, okulary. I okulary. Latarnia, delfin. Delfin. I lecimy dalej. Słoneczko, fala. Słońce, słońce. Słońce. I dwie falki.
Nutka i ośmiornica. Ośmiornica z nutą. Chyba więcej nie ma. Latarnia. I dyszka. Do na dyszkę to powinno być B chyba. I tak jest. Szósteczka wygrana. Jeszcze jest piętnastka. Więc na 30 coś tam już dzisiaj jest. Super. Pomarańcza delfin. Trochę mnie ostatnio zdołowały te dwa odcinki puste, ale i tak musi być. Piłka ośmiornica. Nie zawsze się wygrywa. Nie zawsze się symbole widzi. O. Krapi tęcza. Tęcza, tęcza. Krabik, krabik. Kostium, kompas. Przy sobie. Kostiumik mamy. Wiadro i termometr. Na dole też w dubleciku. Serducho, kotwica. Serduszko. Kotwica. Kotwica. Słoneczko i płetwę. Słoneczko. I tyle. Płetw więcej nie ma. Latarnia, liść. O, super. Jest 30 zł. Liść. Latarnia, latarnia. Liść. Latarnia. I latarnia. Super. Fajnie. Chmura, lody. Lody.
Chmurka. I tyle. Napój, aparat. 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 Napój. I tyle. Jak nic nie ominęłam, to powinno być NN na 30. Tak jest. No to pięknie Ci Paradiso zaskoczyło. Dało plusik na odcinku. I zdrapka szósta i 15 wgrana w 15:30 jest linia. I tutaj też dyszka w szósteczce. Więc kochani, na 30, 40. Więc bardzo fajnie. Odrabiam straty z poprzednich odcinków. A Was już, kochani, zapraszam na kolejne. Do zobaczenia. Pa, pa!